Polska obecnie znajduje się w zasięgu frontu atmosferycznego związanego z rozległym niżem znad północnej Skandynawii. Front ten w nocy przemieszczał się z północy na południe kraju i w dalszym ciągu jeszcze jest obecny tutaj w południowej jego części, co dobrze tutaj zobrazują nam zdjęcia radarowe, tutaj pokazujące strefę opadu, stopniowo przemieszczającą się na wschód i południowy wschód kraju. Również związane z tym frontem zachmurzenie bardzo dobrze też jest zobrazowane tutaj na zdjęciach satelitarnych i właśnie widać stopniowe odsuwanie się tego frontu na wschód i stopniową poprawę pogody tutaj w zachodniej części kraju, gdzie aktualnie możemy nawet liczyć na chwilę ze słońcem. Jeśli chodzi o najbliższy weekend, zapowiada się bardzo słonecznie. Jedynie dzisiaj w nocy jeszcze tutaj ta strefa frontu kolejnego będzie przemieszczać się z północy na południe kraju i ona przyniesie trochę jeszcze opadów śniegu i deszczu ze śniegiem oraz także ryzyko oblodzenia, bo temperatura za frontem po tych opadach zacznie szybko spadać poniżej zera. W związku z tym na przeważającym obszarze kraju będzie oczywiście ryzyko bardzo, bardzo śliskich nawierzchni dróg i chodników w związku z zamarzaniem tych opadów. Natomiast jeśli chodzi o jutrzejszy dzień, to jeszcze rano możliwe będą słabe opady śniegu tutaj na krańcach południowych i tutaj południowo-wschodnich, to jeszcze początkowo. Natomiast na pozostałym obszarze kraju już bez opadów, stopniowo będzie coraz więcej słońca. Także tutaj jeszcze tylko początkowo na południowym wschodzie możliwe jakieś słabe opady śniegu. Jeśli chodzi o temperaturę, to jeszcze będzie dosyć chłodno tutaj na wschodzie około 1 do 3 stopni, natomiast na zachodzie już około 4 stopni na plusie.
Noc z soboty na niedzielę, w związku z tym, że będziemy jeszcze tutaj cały czas właściwie w zasięgu tego rozbudowującego się za tym frontem wyżu, to i czekają nas bardzo małe zachmurzenie w nocy, to będzie to sprzyjało dużemu spadkowi temperatury poniżej zera. Natomiast już nie powinno być ryzyko oblodzeń, dlatego że po prostu opadów nie przewidujemy, opady nie będą występować w nocy z soboty na niedzielę, ale właśnie ten spadek temperatury tutaj będzie w okolicach około minus 3, minus 2 stopni, jedynie to w rejonach podgórskich około minus 10 lokalnie. Także temperatury będą ujemne. Natomiast jeśli chodzi o niedzielę, niedziela również zapowiada się bardzo słonecznie. Tutaj jest nieduże zachmurzenie, dużo przejaśnień, rozpogodzeń i już znacznie cieplej od soboty, bo temperatura tutaj na zachodzie kraju może nawet wzrosnąć do około 7 stopni. Natomiast jeśli chodzi o początek przyszłego tygodnia, to również zapowiada się on bardzo ciepło i słonecznie. Dziękuję.